Dzień dobry kochani, ostatnio na Instagramie prosiłam Was o zadawanie mi pytań do Q&A, także kto jeszcze nie jest u mnie na Insta, to zapraszam serdecznie, tam się dzieje, myślę, że też troszkę więcej niż na YouTubie, także warto zdecydowanie tam mnie śledzić. No i właśnie dzisiaj przyszedł ten dzień, że odpowiem na Wasze pytania różnorakie, prywatne, mniej prywatne. I pierwsze pytanie od Was to: jak radzisz sobie finansowo podczas tej całej pandemii? Słuchajcie, no nie wchodząc w jakieś duże szczegóły, na pewno staram się oszczędzać i to bardzo, bardzo mocno. Tak naprawdę wyeliminowałam wszystkie zbędne koszty, to znaczy nie kupuję po prostu rzeczy takich czysto przyjemnościowych, czyli ubrań, czyli kosmetyków takich, które są zbędne, a po prostu mam ochotę je sobie kupić. Nie, nie, nie. Tego nie robię i przez ostatnie właśnie 2 miesiące bardzo, bardzo, bardzo to ograniczyłam i bardzo dużo też udało mi się faktycznie oszczędzić, dlatego że no nie ukrywam, że trochę tej całej sytuacji się przestraszyłam. Pracować pracuję, natomiast wiecie, mam wrażenie, że codziennie to się może zmienić. Sytuacja jest bardzo dynamiczna na całym świecie. Na razie wygląda na to, że wychodzimy powoli z tego wszystkiego, natomiast wolę chuchać na zimne i oszczędzam, oszczędzam, oszczędzam. Tak naprawdę jedyne takie swawole finansowe, na które pozwoliłam sobie ostatnio, to jest to, co Wam pokazywałam, czyli rzeczy do pielęgnacji włosów. Ale to też te rzeczy do pielęgnacji włosów są znacznie tańsze niż jakakolwiek kolorówka czy pielęgnacja do twarzy. Także mimo, że kupuję tego sporo, to jeżeli chodzi o takie podsumowanie tych wydatków, to wcale nie jest to tak dużo jak wtedy, kiedy na przykład miałam taki mega hype na kupowanie rzeczy z kolorówki czy do pielęgnacji twarzy. Także to jest jedyne, a mam wrażenie, że już pokupowałam wystarczająco i teraz po prostu będę działać włosowo. Kto nie widział mojego filmu o nowej mojej pielęgnacji włosów, w którym pokazuję tak krok po kroku i też wszystkie produkty, których używam, co robię, żeby włosy lepiej wyglądały, to zapraszam, podlinkuję Wam ten film pod tym filmem. Także wracając do finansów, oszczędzam, po prostu oszczędzam i zaciskam pasa i szykuję się na ciężkie czasy. I to też Wam bym sugerowała, jeżeli możecie, to oszczędzajcie, po prostu dla spokoju ducha, myślę, że warto. Jak zmotywować się do ćwiczeń? Słuchajcie, myślę właśnie, że to jest bardzo dobry czas do tego, żeby się zmotywować do ćwiczeń. Nie po to, że nadchodzi lato, chociaż też, ale po to, że po prostu bardzo mało się teraz ruszamy. Ci, którzy siedzą w domu, bo nie muszą wychodzić do pracy, Warto wdrożyć ćwiczenia ze względu na to, że właśnie nie chodzimy po świecie tyle, ile zwykliśmy to robić. Także to jest pierwszy punkt, że naprawdę kto nie ćwiczy, ten powinien. Dzisiaj dużo bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Jak się zmotywować? Ja wierzę w metodę małych kroczków, czyli nie zaczynać z grubej rury od ćwiczeń z chodakowską, godzinnych, bardzo intensywnych. Z całym szacunkiem do Ewy oczywiście, ja też z nią swego czasu ćwiczyłam i uważam, że bardzo fajne są jej filmy i też widać, że ludzie naprawdę z nią chudną. Natomiast myślę, że na początek to dla niektórych może być za dużo i można się zniechęcić, dlatego że te jej zestawy ćwiczeń bardzo szybko obnażają no na przykład niski poziom, który być może macie, bardzo ma słabą kondycję i może to po prostu spowodować, że się zniechęcicie. Ja bym sobie wdrożyła taki delikatny plan, który stopniowo bym rozbudowywała i chodzi mi tutaj o to, żeby nie zaczynać od godzinnych zajęć, codziennych zajęć, tylko żeby na przykład zacząć od 15 minut ćwiczeń, na przykład jogi, która jest dobra dla każdego w każdym wieku, bez względu na wagę, bez względu na zaawansowanie. Jest mnóstwo teraz filmów na YouTubie, świetnych instruktorów polskich, angielskojęzycznych. Ja Wam mówiłam, że ćwiczę z Gosią Mostowską. No Gośkę uwielbiam, jest rewelacyjna i ćwiczy mi się z nią fantastycznie. Zresztą teraz też ćwiczę z mamą i z Gosią. Mama też Gosię uwielbia i właśnie tak zrobiłam z mamą, dlatego że moja mama no nigdy nie chodziła na żadne fitnessy. Tak naprawdę jej główny sport to były narty coroczne, a tak to raczej nie uprawiała niczego tak regularnie. Dlatego ja teraz przyjechałam do Wrocławia i stwierdziłam, że właśnie dlatego, że siedzimy na tyłku w domu, to chociaż coś z tego miejmy, także kupiłyśmy jej matę do ćwiczeń i zaczęłyśmy od ćwiczeń 15-minutowych codziennie, takich delikatnych, joga podstawowa, wstępna, taka, że nawet w sumie nawet ciężko jest się przy niej spocić, ale dzięki temu też mama się zachęciła do tego wszystkiego, rozkręciła i wkręciła. I słuchajcie, po miesiącu takich ćwiczeń 15-minutowych codziennie, Wy też spokojnie możecie zrobić ćwiczenia co drugi dzień, co trzeci dzień. Fajnie byłoby ćwiczyć tak ze 3-4 razy w tygodniu, jeżeli to osiągniecie, to w ogóle rewelacja. No ja teraz ćwiczę codziennie z mamą i poszło to bardzo, bardzo łatwo i przyjemnie. Właśnie dzięki temu, że wdrożyłyśmy najpierw 15 minut przez tydzień, potem kolejny tydzień 20 minut ćwiczeń i tak to rosło, rosło, rosło. Teraz jesteśmy na etapie, że ćwiczymy no łącznie co najmniej godzinkę codziennie. Poza jogą też wdrożyłam nam ćwiczenia cardio, bardzo krótkie, dlatego że wdrożyłam nam tabatę. Koniecznie zgooglujcie sobie, o co chodzi z tabatą.
W skrócie są to ćwiczenia interwałowe, krótkie. Tabata trwa 4 minuty, może trwać więcej oczywiście też, ale taka właśnie ta podstawowa tabata to są 4-minutowe zajęcia cardio. Przez 20 sekund intensywnie wykonuje się ćwiczenie, przez 10 sekund się odpoczywa i tak przez 4 minuty jest taki cykl różnych ćwiczeń. Dzięki temu bardzo fajnie traci się masę ciała, zyskuje się bardzo fajną kondycję, a jest to kwestia 4 minut zaledwie. Przed tabatą jeszcze robimy 10 minut rozgrzewki, żeby też się rozgrzać i podczas intensywnej tabaty, skakania nie zrobić sobie niczego, więc to jest 10 minut rozgrzewki, 4 minuty tabaty i w zależności od dnia robimy sobie, czy mamy lepszy dzień, czy gorszy, robimy sobie jogę, czy to yin jogę, bardzo spokojną, relaksującą, rozciągającą. Czasem robimy power jogę, flow jogę, czyli takie już nieco szybsze. No i na koniec robimy sobie też rozciąganie, także to jest też zazwyczaj jakieś 15-20 minut. I mówię, łącznie tych ćwiczeń jest zazwyczaj co najmniej godzina. Bez problemu mama się w to wdrożyła, tylko właśnie trzeba było do tego podejść stopniowo i jest git. I na sam koniec wisienka na torcie, robimy sobie 10-15 minut medytacji, też z Gosią, która prowadzi właśnie, ma swoje filmy różne medytacyjne nagrane i to działa świetnie, także wiecie, lepiej coś robić, nawet w małych dawkach, niż nie robić nic. Także nie robiłabym tak, że nagle macie wielki plan, dobrze, przez lata nie ćwiczyłam, nie robiłam nic, ale nagle zaczynam ćwiczyć codziennie, po godzinę, mega intensywnie, mega ciężko, bo to się może skończyć kontuzją, zniechęceniem i tak naprawdę wrócicie do punktu wyjścia, czyli do nierobienia niczego. Także w skrócie baby steps i spokojnie dacie radę. No tutaj pytanie takie dosyć, powiedziałabym, intymne, ale odpowiem na nie. Przyznam, że trochę się zastanawiałam, jak na nie odpowiedzieć, ale odpowiem. Pytanie brzmi, Kielecki czy Winiary? Chyba Kielecki. Pytanie, które pojawiało się zdecydowanie najczęściej już w kilku różnych Q&A poprzednich też, to jest pytanie o mój stan cywilny i o to, czy jestem singielką. I odpowiem Wam na nie, że mieszkam sama. A co tam jeszcze się gdzieś kryje w kuluarach, to pozwólcie, że zostawię dla siebie. Oczywiście jak najbardziej pytania możecie zadawać. Ja też na te pytania mogę odpowiadać bądź nie. Na razie moja odpowiedź brzmi, że mieszkam sama. No i tyle. I pytanie, które się bardzo często też pojawia, to jest pytanie o Chanelkę, czyli czy polecasz Chanelkę, czy serio warto, czy jest warta swojej ceny. Słuchajcie, rzecz jest warta tyle, ile ktoś chce bądź może za nią zapłacić. Tak bym powiedziała w skrócie.
Faktycznie wgryzając się w ten konkretny temat chanelkowy, powiem tak. Ja byłam skłonna tyle za nią zapłacić, natomiast nie uważam, żeby była ta torebka takiej kasy warta. Nie żałuję, że ją kupiłam, uwielbiam ją i super mi się z niej korzysta, natomiast absolutnie cena nie jest adekwatna do tego, co się otrzymuje, bo ani nie jest to materiał, nie wiem, no ani jest zrobiona ze złota, z brylantów, z jakichś surowców niedostępnych czy trudno dostępnych. No płacimy po prostu za markę i też za to, że właśnie jest to takie dobro luksusowe i mało kto je ma, więc jeżeli chcecie mieć rzeczy, które się na ulicy nie powtarzają za bardzo, no to wtedy na pewno Chanelka jest dobrą, no nie inwestycją, nie lubię używać tego słowa, jeżeli chodzi o torebki. Można sobie ją zafundować wtedy, natomiast nie, absolutnie uważam, że cena jest wyssana w ogóle, no już nie będę mówiła skąd. Totalnie jest zawyżona, ale tak jak mówię, jeżeli macie ochotę i macie te pieniądze, to jak najbardziej. Chociaż też wzięłabym pod uwagę to, z czego musiałybyście zrezygnować na przykład, żeby tę torebkę mieć. Oczywiście, jeżeli macie dużo kasy i w ogóle nie zauważycie na koncie, że kupiłyście sobie torebkę za 15 tysięcy czy 20 tysięcy, to w ogóle do Was nie mówię. Mówię do tych, które jednak muszą na nią trochę oszczędzić, to ten proces trwa, więc uważam, że jeżeli na przykład chcecie kupić tę torebkę i żeby ją kupić, rezygnujecie na przykład z wyjazdu na wakacje przez rok, albo przez dwa, albo w ogóle z jakiegokolwiek wyjazdu, albo w ogóle z życia jakiegoś takiego normalnego i tylko... No oczywiście to jest Wasza decyzja, ale według mnie, jeżeli ten zakup wiąże się z rezygnacją z życia, czyli właśnie na przykład z podróżowania, to moim zdaniem ona absolutnie nie jest tego warta. Lepiej jest pojechać sobie gdzieś na drugi koniec świata, jak w końcu ruszą loty. Podróżowanie jest według mnie dużo więcej warte niż jakakolwiek rzecz materialna, więc gdybym na przykład ja musiała zrezygnować z podróżowania dla tej torebki, to bym tego nie zrobiła. Także mówię, musicie sobie same zważyć, ale tak zdroworozsądkowo, patrząc na to, z czego torebka jest zrobiona, jak wykonana, no nie jest warta tej ceny. I było parę pytań takich Netflixowo-telewizyjnych, czyli jakie seriale teraz oglądam, jaki serial bym poleciła. Słuchajcie, powiem szczerze, że mnie te wszystkie memy o Netflixie i leżeniu na kanapie i oglądaniu po prostu ogromnej ilości telewizji śmieszą o tyle, że mnie to tak teraz nie dotyczy. Faktycznie przed pandemią codziennie jakiś tam serial wjeżdżał wieczorem po pracy. Natomiast powiem Wam, że teraz jestem tak zajęta, wymyśliłam sobie tyle różnych rzeczy do roboty, że nie oglądam w ogóle prawie telewizji. No, wiadomości to już w ogóle zapomnijcie, żadnych newsów, już mam dość oglądania i też odkąd przestałam oglądać, jestem dużo zdrowsza i to też od razu nawiązuję do pytania, które też się pojawiło, czy jestem szczęśliwa, jak sobie radzę z tą całą kwarantanną. Słuchajcie, po prostu nie śledzę tych wszystkich wydarzeń. Pierwsze 2 tygodnie, jak to wszystko się zaczęło, no może nawet 3 tygodnie, wisiałam w internecie, czytałam wszystko, co tylko było odnośnie wirusa, co to za wirus, skąd ten wirus, czego się spodziewać, jak z nim walczyć, jak się zachowywać. Sprawdzałam statystyki na świecie każdego kraju, ile zarażonych, ile zmarłych. No po prostu naprawdę to był taki research, że ja czekałam tylko na to, aż w końcu jakaś grupa wirusologów do mnie zadzwoni i zaprosi do współpracy, bo czułam, że już wiem tak strasznie dużo. Także no nikt nie zadzwonił, o dziwo, ale mówię, i wtedy byłam taka nabuzowana i podekscytowana. Teraz raczej staram się wyciszyć, a wyciszenie osiągam dzięki temu, że po prostu przestałam śledzić. Uznałam, że ta cała sytuacja jest już na takim etapie, że już nic więcej wiedzieć nie muszę i jeżeli coś takiego dużego się wydarzy, to i tak dowiem się o tym od moich rodziców, znajomych, ludzi mi bliskich, a uważam, że po prostu faszerowanie się telewizją i złymi newsami, a jednak z tego żyją wszelkiego rodzaju programy informacyjne, że to jest wiadomość sensacyjna, to się wydarzyło strasznego, ktoś umarł, ktoś coś ukradł. Ja chcę być z dala od takich informacji, nic to w moim życiu nie zmienia, że dowiem się o czymś tak strasznym. No dobrze, wiem, ale mam tego świadomość, że na świecie dzieją się złe rzeczy, więc kolejna tego typu informacja w niczym mi nie pomoże, raczej tylko mi przeszkodzi. Także mówię, ja w ten sposób dbam o mój spokój, że nie zaglądam już, nie szukam, po prostu żyję sobie tą moją nową rutyną, którą sobie stworzyłam w domu i jest mi z tym cudownie. Wracając do serialu, bo bardzo mocno odbiegłam od pierwotnego pytania. Nie oglądam teraz nic, ale jeżeli miałabym polecić serial, to ponownie polecę serial, który już właśnie, o którym kiedyś wspominałam i to jest This Is Us. Mamy rodzinę i każdy z jej członków jakieś tam swoje przeżywa perypetie, ale słuchajcie, teraz bardzo spłyciłam i okroiłam temat, natomiast scenariusz jest tak zaskakujący, Że mimo, że mam już swoje lata i wydaje mi się, że już widziałam bardzo dużo, to ten serial zwala mnie z nóg. Ja ryczę na każdym odcinku i to wiecie, nie tak, że mi łezka pocieknie, tylko naprawdę ryczę po prostu ogromnymi łzami, także ten serial to jest najlepszość, najlepszość. Skąd miłość do luksusowych torebek? Nie mam pojęcia, bo tak naprawdę, jeżeli chodzi o takie luksusowe rzeczy, to torebki są jedyną moją miłością, jedyną taką rzeczą, na którą faktycznie jestem w stanie wydać dużo kasy, bo absolutnie nie mam tego z ciuchami. Ciuchy, byleby właśnie były dobre jakościowo, byleby nie był to poliester, akryl i jakiś inny syf, w którym można się zapocić, to im mniej zapłacę, tym lepiej i w ogóle chodzi o to, żeby to było ładne, porządne, dobre jakościowo i to jest dla mnie najważniejsze, więc tutaj w ogóle jakoś nie przemawiają do mnie te supermarkowe rzeczy i też nie zarabiam tyle, żeby móc sobie pozwolić na to, żeby wyposażyć całą moją szafę w rzeczy Chanel, także wolę bawić się akcesoriami i właśnie mieć takie super coś, dodatek typu właśnie torebkę, który mi podbija cały mój strój. No i tak jak mówię, torebka jest jedyną taką rzeczą, buty też, w ogóle jakoś tak, buty w ogóle nie są moją miłością. Owszem, lubię i fajnie jest mieć ładne, ciekawe, wygodne buty, natomiast też nie jest to coś, co jeżeli chodzi o marki luksusowe, mnie kręci. Także, no nie wiem, jakoś tak wyszło z tymi torebkami. Czy Twoja kariera zawodowa potoczyła się tak, jak planowałaś? Czy to wszystko to przypadek? Niestety muszę powiedzieć, że ja mojej kariery nie planowałam i też wybierając studia absolutnie nie planowałam mojej kariery zawodowej, po prostu poszłam na te studia, które wydawały mi się ciekawe. Z perspektywy patrząc, uważam, że to było strasznie głupie i nierozsądne, ale z drugiej strony też nie narzekam na brak pracy i na robienie rzeczy nieciekawych, także myślę, że gdybym się mogła cofnąć w czasie, zrobiłabym to inaczej. Może poszłabym na te same studia, a studiowałam na filologii hiszpańskiej i lingwistykę stosowaną, niemiecki, angielski. No i to były fajne studia, dużo się nauczyłam, natomiast no to nie są jakieś, wiecie, nie wiadomo jak życiowe studia. Później po prostu znalazłam pracę w korporacji. Tam bardzo szybko zweryfikowałam sama siebie, moje umiejętności, predyspozycje, talenty, to co lubię robić, czego nie lubię robić. No okazało się, że całkiem nieźle potrafię planować projekty, zarządzać nimi i tak dalej, i tak dalej, więc w to poszłam i to tak dosyć naturalnie, natomiast to był wszystko przypadek i gdybym mogła cofnąć czas, to bym cofnęła na takiej zasadzie, że tak jak mówię, może poszłabym na te same studia, ale starałabym się też w trakcie studiów robić więcej, to znaczy Robić jakiś staż, bo nie robiłam stażu, robić różne rzeczy, próbować różnych rzeczy, żeby już po tych studiach mieć jakieś doświadczenie, a nie tak, że po prostu przez 5 lat się uczyłam i nic w zasadzie więcej o życiu się nie dowiedziałam. Także to był taki mój błąd. No nie płacę za to jakiegoś szczególnie wysokiej ceny, w ogóle nie płacę za to ceny, bo sobie po prostu radzę bardzo dobrze. Natomiast różnie mogło być, także tak na to odpowiem. Gdzie na świecie jest najpiękniej Twoim zdaniem? I to też pojawiały się właśnie pytania o podróże. No, odpowiadanie dzisiaj na te pytania i opowiadanie o podróżowaniu trochę mnie boli, bo tęsknię tak bardzo za podróżowaniem i jest mi tak przykro, że to stoi pod takim znakiem zapytania, te nasze losy podróżnicze, że... Oh. No ale odpowiem. Na pewno miejsce ze wszystkich podróży, jakie odbyłam, a były to Malediwy, była to Brazylia, Meksyk, masa innych, Stany Zjednoczone. To zdecydowanie miejsce na świecie, które zrobiło na mnie wrażenie największe, to była Japonia. Zapraszam Was też do vlogów moich z Japonii, bo nagrałam chyba z 5 filmów, będąc w Japonii, vlogów. Także też Wam podlinkuję pod tym filmem, żebyście mogli sobie zobaczyć. Tam sporo się działo i dużo można zobaczyć z różnych miejscowości w Japonii. Także tak, to zdecydowanie jest kraj numer 1. Byłam w Japonii 2 razy i myślę, że jeszcze nie raz tam wrócę, bo jest po prostu... to jest jak inna planeta, kosmos. I mimo, że dużo wiedziałam przed wyjazdem tam, bo dużo czytałam o Japonii, Japończykach, dużo filmów dokumentalnych też widziałam, także wydawało mi się, że mniej więcej wiem, co mnie czeka. No nie, no nie. Totalnie przewyższył ten kraj moje wszystkie oczekiwania, które były i tak bardzo wysokie. Było rewelacyjnie, także to jest od razu, co przychodzi do mojej głowy, jak mam komuś coś polecić, Japonia. Dajcie znać, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, które się nie pojawiły i bardzo chcielibyście wiedzieć, pytajcie jak najbardziej, ale tutaj już nie chcę przedłużać. Było dużo więcej pytań, ale wydaje mi się, że na razie wystarczy, że troszkę zaspokoiłam Waszą ciekawość. No i cóż, bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Pa!